Z tej strony Kacperikson i kto?
Serce.
No i dzisiaj, widzowie, opening.
Mam nadzieję, że mnie nie widać.
<laughs> Nie widać cię, miło ci widać. No nogi, no ale widzowie, co z tego? Mamy tutaj Farminga dwadzieścia pięć, pada drugiego, blue, niebieski. Mamy stację ładowania tego Xboxa, no i oczywiście główne serce tego, czyli Xbox. Szymek też będzie coś nagrywał. Co będziesz nagrywał?
Jak openinguję Jurassic.
Tak. Więc co, zacznijmy, widzę, od najmniejszej rzeczy. No ja mam jedną rękę tylko do dyspozycji, bo jedną nagrywam. No i co? Mamy płytę. No i mamy takie jakieś podziękowania. No co tutaj ja dużo będę mówił na farming. Jeszcze, jak wy to widzicie, to jeszcze nie wiecie, że w sobotę będzie odcinek jeszcze z dwudziestki dwójki i tam trochę mówię już no nieaktualne rzeczy, bo to nagrywałem tak jakby wczoraj. A to, co teraz zrobiłem, to nagrywam w piątek. Dobra, odstawmy sobie tego farminga i co? Zacznijmy może od drugiej rzeczy, czyli od pada. Pad jak pad. Trzeba go jakoś otworzyć. Czy ja sam go sforsuję?
Czekaj, ja na chwilę muszę wyjść.
Nie wiem. No widzowie, Szymek na chwilę musiał wyjść. Ale nie przeszkodzi nam to w tym, aby to otworzyć. Tutaj jedno zabezpieczenie. No przepraszam, widzę, że wy nic nie widzicie, no ale pudełka. Nie wiem, czy wam się chce oglądać. Chyba to trochę na odwrót otworzyłem, ale dobra. I powiem wam, że... No tutaj się trochę mi coś upaćkało. O, wy tego nie widzicie. Kacper, ty geniuszu, no. Wygląda zarąbiście ten padzik, tylko ja mam jakieś brudne łapy i go upaćkałem już. Aha, bo ja się uraziłem przypadkowo. Coś nożyczkami chyba się rozciąłem, no i... I krew mi się leje trochę, no. Pierwsze co czuć w tym padzie, to bardzo fajny, widzę, dotyk. Tutaj bumpery za bardzo się nie zmieniły, tutaj jest takie chropowate. Chropowate jest dobre i tu pewnie jest nowy pipsztok. <laughs> Pipsztok, jak to się po śląsku mówi. Ja tutaj wezmę, widzowie, Xboxa One'a do porównania.
I no widzimy. Gałki, to na pewno się różni, ten przycisk krzyżakowy się to nazywa. Bo tu widzowie mamy teraz taki przycisk. I on jest moim zdaniem lepszy, bo tu w tej wersji, jak tutaj, tutaj jak widzicie są te dziury, w tym nie ma. Tutaj lubi wchodzić w kurz, no i no widać tutaj w niektórych miejscach kurz. No sorry widzowie. <laughs> Chaotycznie to nagrywam. No i na tych bumperach nie ma tego chropowatego. To jest nowość. I tutaj też jest chropowate. Nie wiem, czy wy to na nagraniu widzicie, o. A tu nie jest. No i tu doszedł przycisk. Przycisk do robienia zdjęć i nagrywania chyba. Więc ciekawie. Ja już sobie odstawię tego pana. No i Xbox tutaj One jest. Zamknij te drzwi, geniuszu. <laughs> Widzę jeszcze jak tutaj wbił. No i baterię oczywiście dostaliśmy. Nic w tym więcej chyba pudełku nie ma. Prócz instrukcji. Ale instrukcję to sobie zostawimy na potem. Jak ja będę to oczywiście pakował. Kurde, dotknąłem znowu tą krwią. <laughs> No ale tak to jest, widzowie, jak się nie uważa. O, nie będę teraz tego zapakowywał. Powinienem sobie lewą nagrywać to, no ale patrzcie, jaki Kacper głupek. Teraz mamy tą stację do nagrywania. Ja ją sobie już wcześniej otworzyłem, żeby się z nią nie bawić tutaj w ciuciu babkę. No i co my tu mamy? W pierwszym opakowaniu mamy takie coś. No, jakby jakąś część. Te worki tam odstawię. Tutaj mamy takie baterie. I one się ładują. Więc tamte baterie sobie mogę odstawić. I dostawić do Xboxa One'a. No, wyciągamy dalej. Co my tutaj mamy? Ja sobie te opakowania tam zostawię. Tutaj są jakieś, nie wiem co to jest. Takie pierdoły.
H D M I. No. Pewnie to trzeba gdzieś naklejać. Tutaj jest jakaś, nie wiem, maty. Nie wiem, jak to nazwać. Przechodząc dalej. Muszę to, widzę, przytrzymać, bo inaczej tego nie wyciągnę. Co my tu mamy? Mamy to opakowanie, bo tu trzeba specjalne, więc tamte trzeba będzie odstawić. Tutaj kolejna bateria. Tutaj to jest znowu to. Tu jest jakieś takie coś. No i tutaj mi tutaj zapakowali taśmą skurczybyki. No, ciekawa część. Bo tu, widzowie, można trzymać płyty. No widzę, znowu wam przybliżam, ale muszę to wyciągnąć. To jest znowu to. Hmm. Tu jest chyba też kolejna część ta. Co tu jest? To jest dalej to. Widzę, że tu aż mi do czterech padów dali egzemplarz. <laughs> Chyba że to zapasówki. No i tutaj jakaś większa część i nic już w środku nie ma. Co tu będzie? Co tu będzie? Co tu będzie? No na pewno instrukcja jakaś, bo... No, nie jest to instrukcja. Znaczy jest to instrukcja. Pięknie, ładnie instrukcja. Co my tutaj mamy? Kabel. Jakiś. Jakąś wielką, wielką, przewielgaśną część do postawienia tego. Tutaj będzie oczywiście nasze serce. <laughs> Można dla tego sprzętu, czyli to. Konsola. A tutaj będą pady. Na załączonym obrazku mają być postawione tak. Tylko tam są jakieś wejścia, więc widzowie, nie będziemy tego pokazywać, bo Szymek tu wrócił. Więc daję tutaj ciekawą podstawkę do tego. Pięknie, ładnie. No i co, widzowie? Pasowałoby trochę to, przepraszam za moją rękę, przygrupować tu trochę, że to jest z tego, a nie od tego, żeby się tu nic nie pogubiło.
Więc ja to sobie poprzestawiam. Te całe tutaj opakowania farminga i pada. No i co? Mamy teraz to wielkie coś. Tak się to otwiera. A więc tak, mamy taką mniejsze pudełko, więc zacznijmy od tego mniejszego pudełka. W mniejszym pudełku doświadczymy kable. Pięknie, ładnie taki kabel. Drugi kabel. I nic nie doświadczymy. Doświadczymy jedynie pada zapakowanego. No i nic już w sumie więcej. Więc ja to już sobie widzę spakuję, żebym ja się tutaj nie potracił, jak ja to będę <laughs> składał. Jedność. Nic tutaj do składania za dużo nie ma. No ale warto czasami. Wypadałoby, Kacper, to trochę postawić. O. A więc tak, w środku, co w środku mamy? Ja nie wiem, czy ja to jedną ręką dam radę podnieść. Tą całą konsolę. No i teraz pytanie, czy to jest do góry nogami, czy nie, dobrze to postawione jest. No i jak widać, robi wrażenie. Tu oczywiście przycisk, inny jest dotyku niż do Xbox One'a. No i wejście na płytę. Można go postawić, jak widać, bokiem, ale ja wolę tak u góry. Więc widzę, się już zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i widzimy się już na nowym sprzęcie. Elo.